Dzień dobry, witam się z Wami w ten jakże piękny i słoneczny dzień. Mamy już końcówkę listopada i dzisiaj zaczynamy pierwszego vlogmasa. Bardzo się cieszę i muszę Wam powiedzieć takie moje przemyślenia, że nieważne co by się działo, mam takie postanowienie, żeby ten grudzień i ta okolica świąt Bożego Narodzenia była dla mojej córki fajnym wspomnieniem. Zrobię wszystko, żeby ona poczuła tą magię świąt, żeby miała fajne wspomnienia z dzieciństwa i żeby było naprawdę tak, wiecie, tak przyjemnie i dobrze. I dzisiaj przyjechałam do sklepów różnych, bo muszę dokupić jeszcze rzeczy do kalendarza adwentowego właśnie dla mojej córki. W tym roku również robię go samodzielnie, wykorzystuję te materiały, które już miałam. A jeśli chodzi o upominki, to będą to głównie takie rzeczy do prac plastycznych, takich, wiecie, kreatywnych, do it yourself. Będą też jakieś pewnie małe słodyczki i różne rzeczy do kąpieli, czyli taka klasyka. Tym razem nie poszłam w figurki, w zabawki, chociaż też myślałam, żeby właśnie w kalendarzu jej tym razem tak zwaną ekipę Rabula, mamy, które mają małe dzieci i oglądają bajki, na pewno wiedzą, o co chodzi, żeby właśnie te figurki jej powkładać, bo w tamtym roku miała z Psiego Patrolu figurki i też było spoko, fajnie, cieszyła się, ale mam wrażenie, że jest tyle tych wszystkich zabawek i tych okazji, i Mikołaj, i Gwiazdka, i jeszcze ten kalendarz adwentowy, że już po prostu nie chciałam dokładać żeby było ogrom, ogrom tych rzeczy. Poza tym na Gwiazdkę lub na Mikołaja, bo jeszcze nie wiem, dostanie pojazdy z figurkami, więc już będzie to większy prezent. I tak wymyśliłam. Początkowo też myślałam, żeby pójść w zadania, ale moja siostra jednak powiedziała, że serio chcesz codziennie coś robić, a jak coś będzie nie tak, coś, nie wiem, jakieś obowiązki domowe, albo będziesz źle się czuła, to i tak musisz iść w te zadania. No i w sumie racja, więc zadań będzie też kilka, na przykład pieczenie pierniczków, czy tam ciasteczek dla Mikołaja, wiecie, taka klasyka. Na pewno będą zadania, ale będą właśnie też takie rzeczy drobne do prac plastycznych. Myślę, że będzie fajnie. Także lecę. Piękne słońce dzisiaj, tak się cieszę, że jest słońce. W ogóle nie czuć tego klimatu świątecznego, ale to na pewno, wiecie... Dobrze, także zbieram się. Muszę jeszcze właśnie tutaj wejść do Action, do Home and You może. Zobaczę, pochodzę i rozejrzę się, co tutaj ciekawego jest. Sam proces kalendarza, jak go tworzę, też pewnie postaram się Wam pokazać i no i lecimy.
When I think about the time when I was young, all I see is snow, bells and mistletoes. All December I stay home and pick my brain, just to find a way.
O matko kochana, słuchajcie, obkupiłam się jak głupia, bo kupiłam różne rzeczy. Kupiłam rzeczy na sesję albo na dochodzenia, tak na co dzień w sumie w te świąteczne dni. Pokażę Wam tak szybko. Piękny sweterek w Sinsaju dla córki za 4 dyszki. Kupiłam takie gadżety do domu, bo w ogóle nie mam takich ściereczek świątecznych. Co ja tu jeszcze kupiłam? Kupiłam dla siebie i dla siostry również rękawicę taką świąteczną. Co ja tu jeszcze mam? Jakieś smaczki dla psów, serwetki nawet kupiłam. Po prostu ogrom rzeczy. Takich, wiecie, pierdołek. Co ja tu mam jeszcze? Mam coś ciekawego? Ozdoby świąteczne jeszcze kupiłam tak na choinkę. Zawsze chciałam mieć takie grzybki, muchomorki, bo one kojarzą mi się z dzieciństwa. No i właśnie takie pierdoły, a i tak człowiek wydał kupę pieniędzy. Kupiłam też antyramę, nie antyramę, to jest rama. Rama na plakaty, które też pójdą jeszcze do pokoju córki, bo dwa plakaty jeszcze czekają, o matko, na powieszenie. Jeszcze jadę na szybko, dosłownie na chwilę do Action, bo tam jest zagłębie różnych pierdół, takich wiecie, do it yourself, plastycznych. Dobra, może już nie ma nagadać, co? Nie ma nagadać, bo to po prostu będzie trwało milion lat. Dobra, nie gadam, jadę, bo po prostu nie ma czasu.
Just to find a way to make it Christmas Day. I dreamed of Santa's golden sleigh, that he could stay with me all day. Christmas time.
Chyba mam już wszystko, a nawet ponad program. Kupiłam w Action kuferek taki na kosmetyki dla mojej siostrzenicy, bo mnie prosiła. A tutaj proszę bardzo, jaka piękna ozdoba świąteczna. Jest to taka pozytywka, karuzela, która gra, świeci i powinno to się jeszcze kręcić. Mam nadzieję, że to wszystko działa.
Więc piękne, no zawsze czegoś takiego chciałam w dzieciństwie, więc teraz spełniam swoje marzenia, dając mojej córce różne tego typu gadżety. Przepiękne. Kosztowało to chyba 30 zł, 40 zł, coś takiego. Teraz muszę to wszystko jakoś skitrać i wracam do siostry, bo w ogóle jestem w Sandomierzu aktualnie. Zbieram się i jadę. Oh my god! To była karma dla Mili. 12 kg. Oczywiście śmiałam się z siostrą, że pewnie mi włożą do górnej skrytki, ale myślałam, że to tylko takie żarty nasze, ale niestety włożyli mi do górnej skrytki i myślałam, że ducha wezione, ale dałam radę. Dobra, jadę już na chatę, bo jestem głodna. Głodna i co jeszcze chciałam powiedzieć? I zmęczona.
Christmas time is full of wonder.
Chciałam się właśnie zabrać za pakowanie kalendarza adwentowego. No i nastąpił mały fuck up, ponieważ nie wzięłam dobrej siatki z dobrą ilością woreczków i spinek z numerkami. Więc chyba będę musiała po prostu, jak wrócimy do Warszawy, to wszystko ogarnąć, więc kalendarz najprawdopodobniej będzie spóźniony. Ale wykorzystując to, że jeszcze wszyscy śpią i mam chwilę bez dziecka, to spakuję prezenty na Mikołaja, bo niestety jak jestem z nią, no to nie ma opcji, żeby to zrobić. A wieczorem też wszystkich prezentów nie mogę pakować, bo z kolei ktoś inny będzie patrzył, więc biorę się do pakowania i pokażę Wam chyba jeszcze, co mniej więcej włożę do kalendarza. O, nie wzięłam jeszcze jednej rzeczy z auta. Jednej paczki z puzzlami. No nic, dobra, to pokażę Wam pewnie w Warszawie. Wygonię dziecko z tatusiem na spacer i będę ogarniać. I tutaj mam kilka rzeczy, które zamierzam jakoś włożyć do tego kalendarza, tylko że mam małe woreczki, ale może zrobię tak, że po prostu będzie zadanie do wykonania w postaci poszukaj w tym i w tym miejscu ukrytego prezentu, więc będzie dodatkowa atrakcja w postaci właśnie szukania tych upominków. I tutaj mam taką fajną opcję dla maluchów do wyklejania z takich kwadracików piankowych. Ja zamówiłam na Allegro kilka takich właśnie świątecznych obrazków do wyklejania.
Proszę, tutaj renifer, więc myślę, że to się spodoba, bo ostatnio właśnie dostała taką wyklejankę i siedziała i wyklejała przez chyba godzinę, więc byłam w szoku. Więc myślę, że spoko. Tutaj jeszcze jest opcja taka, nie zauważyłam, że są te koraliki z długopisem albo z takimi chwytakami, że tak powiem. Boże, już psi patrol mi wszedł do głowy. Zobaczcie, o. Coś takiego jeszcze tutaj jest do wyklejenia, więc to chyba dla starszych dzieci, ale może spróbuję, zobaczymy, czy to się uda, czy nie. Najwyżej zostanie to na przyszły rok. Więc to są rzeczy takie do wyklejania. W Pepco znalazłam też coś takiego, czyli takie karty z naklejkami. Można sobie tutaj właśnie dekorować. To też jest fajna opcja dla dzieciaków. I co jeszcze mam? Oczywiście mini puzzle. Już więcej elementów. Zobaczymy, czy się uda ułożyć, bo one są malutkie. No ale spróbujemy. Po 54 elementy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W Rossmannie jeszcze dokupiłam takie, to są chyba mydełka, co ja kupiłam i już sama nie wiem, co to jest. Jakieś właśnie takie mydełka albo coś do kąpieli. Wzięłam też strzelaki i tutaj to jest chyba z Tediego, z Action. Też takie coś do wyklejania, takie ozdoby choinkowe. Także dla trzylatka, czterolatka myślę, że będzie to spoko, fajna aktywność. No i coś ze świętami. A tutaj jeszcze mam skarpety, nie wiem, czy je włożyć do jakiegoś prezentu, czy do kalendarza, nie wiem, zobaczę, ile mi tego wszystkiego wyjdzie. Dobra, ale biorę się teraz za pakowanie prezentów. Musiałam zapalić światło, bo jakoś strasznie ciemno. Jeśli chodzi o główny prezent mikołajkowy, to będzie taki aparat fotograficzny dla dzieciaków. Wymyśliłam taki prezent ze względu na to, że ona młoda lubi robić zdjęcia nam, Mili i swoim pieskom, więc powinna być zadowolona z takiego gadżetu. Ja to znalazłam na Allegro za jakieś 5 dyszek, więc spoko opcja. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Więc taki pierwszy aparat na próbę. Jak jej się spodoba w przyszłości i będzie dalej chciała, to może coś lepszego kupimy. Na razie coś takiego. I to jest fajne, bo tu jest takie etui silikonowe, jest tutaj kotek, łapki, więc powinno jej się spodobać, różowe, więc wiecie, super. Więc będzie to. I mam jeszcze jedną rzecz, zamówiłam jej pluszaka, którego jeszcze nie widziałam, więc otwieram to i zaraz Wam pokażę. O, no przepiękny, malutki i bardzo ładny pieseczek, więc na pewno będzie zadowolona. Zobacz, zobacz.
When I think about the time when I was young, all I see is snow Bells and mistletoes. All December I'll stay home and pick my brain, just to find a way to make it Christmas Day. I dreamed of Santa's golden sleigh, that he could stay with me all day. Christmas time is full of wonder.
Jesteśmy w Warszawie już dobrych kilka godzin, a ja dalej jestem w czarnej dupie, gdyż kalendarza jak nie było, tak nie ma. Zawsze sobie powtarzam od tych kilku lat, że zrobię to wcześniej, na spokojnie, będę miała już wszystko gotowe, będzie grudzień, to już będę po prostu czekać, ale jak zwykle, wiecie, <laughs> nie wyszło. Plan był dobry, ale nie wyszło. Czeka mnie jeszcze tutaj rozpakowywanie rzeczy, pranie, ale to już chyba jutro zrobię. Młoda usypia, jest godzina 21:30. Robię sobie herbatę, bo coś mi gardło boli i siadam. Muszę jeszcze poszukać tych woreczków, nie wiem, gdzie one są. Więc jak mi się to uda, to naprawdę będę z siebie dumna. Działam. Nie chce mi się, ale działam. Nawet nie wiem, czy mam wszystko do tego kalendarza. Tu mam jeszcze puzzle. Generalnie mogłam pójść na łatwiznę i kupić jakiś kalendarz, ale wybrałam tą trudniejszą opcję i teraz narzekam, nie? Masz, babo, co chciałaś. Zobaczcie, jakie ładne serwetki kupiłam chyba w Kiku. Przeurocze pieseczki. Przepiękna jest. O, jest masakra. O, tak, wszystko było w trzech siatkach. W trzech różnych. Osoby z ADHD, tak jak ja najprawdopodobniej, nie potrafią być zorganizowane. Więc mnie to nie dziwi. Dobra, to jest 3, 4. 4 dni mamy. 5, było gdzieś 5, nie było. Kuźwa. Jest sukces. Naprawdę w to wątpiłam, ale mam 24. Naprawdę cud się stał, że to znalazłam. Uff, może coś z tego wyjdzie.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. We know.
Godzina druga, a ja powiedzmy, że skończyłam. No, trochę się zeszło, teraz trzeba to wszystko posprzątać. Ciekawe, kto to zrobi. O, spać.